Yy, chyba, yy, czy mnie słychać? Halo, halo, yy, dzień dobry, chciałem, yy, taki trochę spontaniczny film, bo chciałem się podzielić moimi spostrzeżeniami. Otóż yy, yy, słucham, słuchałem sobie, mam teraz taką prokrastynacyjną, prokrastynacyjny czas, tak to nazwijmy, gdzie siedzę sobie, na, siedzę sobie w internecie i sprawdzam rzeczy i wiecie, karta na czasie. Jeszcze e, Fausti e, dodała, że jak nuta blachy dwa jeden jeden pięć będzie o, o, o. Jeszcze tego nie oglądałem, ale chyba nie chcę tego oglądać. Jak, e, jak nuta blachy dwa jeden jeden pięć będzie na pierwszym miejscu, to <laughs> robi z nim, robię z nim następną randkę. I tak się chciałem ten, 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 chciałem zobaczyć, o co chodzi, ale y, przeszedłem sobie y, do trochę niżej, no i haha hihi, po, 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 pooceniamy sobie, tak? W sensie jest może jakimś asem muzyki, sam w muzyce siedziałem dosyć krótko, raczej oglądam, jak ktoś robi muzykę, niż sam robię, bo nie potrafię za bardzo tego robić, zaś wiem mniej więcej, o co w tym chodzi i wiem mniej więcej, jak zrobić coś, żeby to, może nie jak zrobić coś, żeby zabrzmiało dobrze, ale wiem, co jest źle, jeśli coś jest złe, nie? I znaczy może powiedzmy, że wiem, tak to nazwijmy. I właśnie sobie kliknąłem na hejt od Paliona, yy, nowa nuta i, no i na to. I to jest takie średnie, ale jeśli chodzi o Palion, jeśli chodzi o tę nutę, w ogóle dajcie znać, czy ja mam, czy, czy mam robić z tego reakcję, bo moja reakcja jest bardzo prosta, ale mógłbym to jeszcze rozwinąć. Yy, yy, tak troszeczkę bardziej rzetelnie. Yy, moja reakcja na tę nutę jest taka, że jest, jest poprawna. Może nawet, nawet bardziej niż poprawna, jest dobra. Yy, jest dobra naprawdę, tylko yy, o co mi chodzi? Yy, <laughs> czekajcie, czekajcie, ja to już tutaj odkliknę. O co mi chodzi? Yy, że wszedłem sobie komentarze i czytam sobie o mega nuta i tak dalej. I nagle pojawia się taka zjebka. I ja się pytam, dlaczego? Naprawdę, dlaczego? Dlaczego są zjebki, które coś brzmi naprawdę dobrze, bo nie ukrywam, nuty Paliona nie należą do wielkiego, nie wiem, wielkiego majstersztyku albo czegoś takiego. Coś brzmi naprawdę dobrze od niego. Jak na niego brzmi naprawdę dobrze. Tele, teledysk, nie wiem, dla, dla mnie zawsze Palion więcej kłada pieniędzy w teledysk niż w nutę i jakby to jest chyba nawet prawda, ale i pojawiają się takie zjebki, które nie wiem, czy Baila Kapitan, czy właśnie Palion, czy jakieś inne gęzie i tak dalej, które oczywiście ci napiszą, e, fajnie się słucha, puściłem na imprezie, to wszyscy wyszli, ha, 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 ha. No nie wiem, kurwa, przepraszam bardzo, jeśli kogoś drażni nastek yy, bluźniący, bardzo przepraszam, ale No, buzuje się we mnie absolutnie wszystko, kiedy widzę takich ludzi. I wiesz, man, ktoś może mieć wyjebane, ktoś może nie mieć, mam to gdzieś, ale po prostu no mam dość, mam dość. Po prostu mam takich ludzi dość, bo ja widzę to tak konstant i tylko w zasadzie youtuberów. Jak, jak ktokolwiek inny zrobi bardzo średni, średnią nutę, to nie no, wszystko jest spoko, wszystko jest G. Jakby, a jeśli youtuber zrobi nutę, nie no, przecież trzeba hejcić, bo, bo nawet nie wiem, o co chodzi. Naprawdę ta nuta nie jest zła. Mówię, to nie jest jakiś majstersztyk, ja słucham troszeczkę innej muzyki, tutaj akurat to ten, ale tutaj widać, powiedzmy, czym się yy, powiedzmy tutaj wzoruje i, i to, to też jest ewenement, na to nie patrzcie, ale powiedzmy, o, jak przejdziemy sobie do tej playki, to tutaj bardzo dobrze widać, czego ja słucham i i okej, ale tutaj właśnie sobie jeszcze sprawdziłem, bo ja zawsze jak coś dla mnie niedobrze brzmi, to sprawdzam, że to będzie jeszcze lepiej brzmieć, <laughs> brzmieć bez teledysku. Bo jednak teledysk troszeczkę tego zabiera, troszeczkę zabiera tego i tak dalej. Ja, ten film już jest za długi. Ten film ma pięć minut, pięć minut gadam o tym, jak bardzo wkurwają mnie ludzie. Przepraszam, mówię, przepraszam, ale no wszystko jest zamierzone. Znaczy, wszystko nie jest zamierzone. Yy, I mówię, ja troszeczkę słucham innej muzyki, zaś uważam, że ta nuta naprawdę nie jest zła. Ma fajny tekst, komuś może pomóc, kogoś może podnieść na duchu, ktoś może skorzystać. Nie patrząc, ja też troszeczkę, no nie wiem, czy to jest dobre słowo, ale utożsamiłem się z głównym, powiedzmy, nurtem i tematem, ale, ale do czego zmierzam? Nie bądźcie chujami. Jeśli coś jest poprawne, coś, coś jest dobre, to po prostu nie bądźcie chujami. Ja rozumiem, że dalej jest ta, ta, ta kultura, ona się na szczęście już przepada, ale powiem tak, jak Palion wy, wypuści jeszcze coś cringe'owego, to wtedy coś żenującego absolutnie totalnie, wtedy, mo, wtedy, wtedy, wtedy rozumiem, ale no nie wiem, no nie wiem. Dajcie znać, co o tym myślicie. Mówię, jak chcecie, żebym zrobił re, pełną reakcję na tę nutę, to jak najbardziej mogę ją zrobić, bo, bo, bo w sumie to trochę mi się chyba chce, ale nie chciałbym się tylko montować, to jest najgorsze, też miałem montować film z Kangura na, na dzisiaj w sumie, to pewnie to i tak za chwilę wstawię. Miałem montować film, film z Kangura, tutaj nawet mam w... Czekajcie, wideo. I tutaj mam nawet wideo z Kangura. Tu to jest to wideo z Kangura. O, godzinkę trwa. Oczywiście, że trwa godzinkę. A w ogóle to było mnie słychać tu? O kurwa, było mnie słychać. Niemożliwe. I mówię, u mnie najgorszy jest problem z montowaniem, ale to na pewno bym chciał zmontować. Tylko dajcie znać, czy mam zrobić to i w sumie to tyle, nie wiem. Nie wiem, tam smacznej kawusi, nie wiem. Pijcie kawę od Kasik. <laughs> I tyle w sumie. Nie wiem. Wololo.